W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi tragiczna śmierć w markecie, areszt dla sprawcy ataków na kobiety, policja powstrzymuje ustawkę kiboli, patrole obywatelskie w całej Polsce. W jednym z warszawskich supermarketów doszło do niecodziennego i tragicznego w skutkach incydentu. W środę, drugiego kwietnia, pracownik ochrony ujął mężczyznę, który usiłował wynieść ze sklepu butelkę whisky bez jej uprzedniego opłacenia. Do zdarzenia doszło w placówce handlowej przy ulicy Ostrobramskiej. Zatrzymany został odprowadzony do specjalnego pomieszczenia służbowego, gdzie miał oczekiwać na przyjazd policji. Wydarzenia przybrały jednak nieoczekiwany obrót. Mężczyzna, nie czekając na interwencję funkcjonariuszy, rozszczelnił butelkę i wypił całą jej zawartość w bardzo krótkim czasie. Wkrótce zaczął tracić przytomność i wykazywał wyraźne objawy pogarszającego się stanu zdrowia. Po przybyciu na miejsce patrolu służby stwierdziły brak oznak życia. Pomimo podjętej natychmiastowo reanimacji przez policjantów, a następnie przez załogę karetki pogotowia, nie udało się przywrócić funkcji życiowych. Mężczyzna zmarł. Czynności na miejscu prowadzone były pod nadzorem prokuratora. Ciało zostało zabezpieczone i przewiezione do zakładu medycyny sądowej, gdzie zostanie przeprowadzona sekcja zwłok. Śledczy nie wykluczają, że zgon nastąpił na skutek ostrego zatrucia alkoholem etylowym. Wypicie jednorazowo siedmiuset mililitrów mocnego trunku, zawierającego około czterdzieści procent alkoholu, może przekroczyć granicę śmiertelnej dawki nawet u osoby dorosłej o przeciętnej masie ciała. Policja, pod nadzorem prokuratury, prowadzi postępowanie mające na celu wyjaśnienie wszystkich okoliczności tej tragicznej sytuacji. Wieczorem trzydziestego pierwszego marca patrol drogówki pełniący służbę przy Alei Niepodległości w Sopocie zauważył czerwone Porsche dziewięćset jedenaście stojące na pasie w kierunku Gdyni. Gdy kierowca otrzymał sygnał do ruszenia, przejechał obok radiowozu i natychmiast gwałtownie przyspieszył. Funkcjonariusze zarejestrowali prędkość jego pojazdu. Pomiar wykazał sto czterdzieści jeden kilometrów na godzinę, podczas gdy w tym miejscu obowiązywało ograniczenie do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Policjanci podjęli pościg i zatrzymali pojazd już na terenie Gdyni. Za kierownicą siedział trzydziestopięcioletni mężczyzna pochodzący z województwa kujawsko-pomorskiego. Sprawdzenie w bazie danych wykazało, że w ciągu ostatnich dwóch lat kierowca miał już na koncie wcześniejsze wykroczenia związane z przekraczaniem prędkości. W związku z tym funkcjonariusze zastosowali wobec niego wyższą karę, mandat w wysokości pięciu tysięcy złotych oraz piętnaście punktów karnych. Mężczyzna odmówił jego przyjęcia. Mundurowi elektronicznie zatrzymali mu również prawo jazdy. Zachowanie kierującego wzbudziło dodatkowe podejrzenia, dlatego przeprowadzono test narkotykowy. Wstępne badanie wykazało obecność kokainy. W celu potwierdzenia wyników zabezpieczono próbki krwi do dalszej analizy laboratoryjnej. Mężczyzna został zatrzymany i przewieziony do policyjnego aresztu, a jego samochód odholowano na parking depozytowy.
Następnego dnia w sopockiej jednostce usłyszał dwa zarzuty. Pierwszy dotyczy prowadzenia pojazdu pod wpływem środka odurzającego, a drugi rażącego naruszenia przepisów drogowych poprzez jazdę z niedozwoloną prędkością. Cała sprawa trafi teraz do sądu. Zgodnie z przepisami kodeksu karnego, za prowadzenie pojazdu pod wpływem substancji psychoaktywnych grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności. Osiemnastoletni Mohamed Khalid M., który w kwietniu ubiegłego roku śmiertelnie postrzelił trzydziestodziewięcioletniego Polaka w sztokholmskiej dzielnicy Skärholmen, złożył apelację od wyroku sądu rejonowego. Na początku marca został skazany na czternaście lat pozbawienia wolności, maksymalny wymiar kary przewidziany przez szwedzkie prawo dla osoby niepełnoletniej w chwili popełnienia zbrodni. Adwokat oskarżonego w apelacji zakwestionował ocenę materiału dowodowego, wskazując na rzekome błędy w ustaleniach sądu pierwszej instancji. Wnosi o uniewinnienie swojego klienta bądź o złagodzenie wymierzonej kary, podkreślając, że oskarżony konsekwentnie nie przyznaje się do winy. Do tragicznego incydentu doszło dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mikael, Michał, polski obywatel mieszkający w Szwecji, został zastrzelony w przejściu pod wiaduktem, gdy w towarzystwie swojego dwunastoletniego syna zmierzał na basen. Według śledczych napotkał wówczas grupę młodych mężczyzn, wśród których znajdował się Mohamed, i najprawdopodobniej zwrócił im uwagę. W odpowiedzi został postrzelony w głowę z przerobionego pistoletu startowego. Analiza śladów biologicznych wykazała obecność D N A oskarżonego na narzędziu zbrodni. Oskarżony próbował tłumaczyć swoje powiązanie z bronią oddaniem próbnego strzału w innym czasie, lecz sąd uznał te wyjaśnienia za niewiarygodne. Mohamed Khalid M. został również uznany za winnego wcześniejszych prób zabójstwa w dwóch oddzielnych przypadkach oraz nielegalnego posiadania broni palnej. Od lat był powiązany z przestępczym środowiskiem. Jako nastolatek należał do lokalnego gangu związanego z dzielnicą Skärholmen. W tym samym postępowaniu skazano także trzech jego znajomych, którzy pomagali mu w ukrywaniu się po dokonaniu zabójstwa. Wobec nich sąd zastosował środki wychowawcze, między innymi umieszczenie w zakładzie poprawczym, dozór kuratora i obowiązek wykonywania prac społecznych. Dwóch z tych mężczyzn również odwołało się od wyroku. Sprawą zajmie się teraz sąd apelacyjny. Prezydent Puław, Paweł Maj, uniknął pięciodniowego aresztu, który miał być wykonany w związku z niezapłaconą grzywną w wysokości pięciu tysięcy złotych. Kara została nałożona na miasto Puławy za złamanie sądowego zakazu użytkowania boiska przy szkole podstawowej numer cztery.
Grzywnę niespodziewanie uregulował minister sportu Sławomir Nitras. Do opłacenia grzywny doszło tuż przed planowanym stawiennictwem Pawła Maja w zakładzie karnym w Opolu Lubelskim. Prezydent Puław poinformował w mediach społecznościowych, że wpłata została dokonana bez jego wiedzy oraz bez udziału Urzędu Miasta. Ostatecznie to właśnie ta transakcja uchroniła go przed aresztowaniem. Choć opłacenie kary grzywny przez osobę trzecią co do zasady jest niezgodne z przepisami w przypadku grzywien nałożonych na osoby fizyczne. W tej sytuacji sankcja dotyczyła jednostki samorządu terytorialnego, gminy Puławy, co sprawiło, że taka forma spłaty była możliwa. Tło sprawy sięga roku dwa tysiące osiemnastego, gdy na skutek skarg mieszkańców sąd zakazał korzystania z boiska przy szkole podstawowej przez osoby spoza placówki. Właściciele sąsiadującej nieruchomości wskazywali na uciążliwy hałas i nadmierne oświetlenie wieczorami. Mimo że miasto zainstalowało ekrany akustyczne, sąd uznał, że zakaz był w dalszym ciągu łamany i wymierzył grzywnę w wysokości pięciu tysięcy złotych. Prezydent Maj od początku sprzeciwiał się wykonaniu decyzji, argumentując, że dzieci mają prawo korzystać z infrastruktury sportowej. W czwartek podczas obrad Sejmu minister Nitras zapowiedział przygotowanie nowelizacji przepisów, które mają zapobiec podobnym sytuacjom w przyszłości. Nigdy więcej żaden orlik ani obiekt sportowy nie zostanie zamknięty. W Puławach doprowadzimy do otwarcia tego boiska, zapowiedział minister, wzywając prezydenta miasta do współpracy. Pod koniec marca na warszawskiej Ochocie doszło do dwóch brutalnych napaści na starsze kobiety. Sprawca działał z premedytacją, wybierając miejsca odosobnione, by nie być zauważonym. Jego celem były torebki, które próbował wyrwać, stosując przemoc fizyczną. Pierwszy atak miał miejsce nocą, w momencie gdy starsza kobieta czekała na windę w budynku mieszkalnym. Napastnik zbliżył się do niej z zaskoczenia, popchnął, a następnie wyrwał torebkę i zbiegł z miejsca zdarzenia. Poszkodowana kobieta doznała urazów, wymagała interwencji medycznej. Na miejscu pojawili się funkcjonariusze z Komendy Rejonowej Policji Warszawa-Ochota, którzy zabezpieczyli ślady i rozpoczęli czynności dochodzeniowe. Dwa dni później, również na Ochocie, doszło do kolejnej napaści, tym razem w godzinach popołudniowych. Kobieta została zaatakowana na klatce schodowej. Sprawca, posługując się podobnym schematem, popchnął ją i zaczął bić, próbując wyrwać torebkę. Zdołał się oddalić, gdy do mieszkania wrócił jej mąż, spłoszył napastnika i wezwał pomoc. Poszkodowaną kobietę przewieziono do szpitala. Z uwagi na charakter przestępstw oraz bezbronność ofiar podjęto działania mające na celu szybkie ustalenie tożsamości i zatrzymanie sprawcy. Policjanci zabezpieczyli nagrania z kamer, ślady biologiczne oraz uzyskali wizerunek podejrzanego.
Przeprowadzone czynności umożliwiły identyfikację osoby podejrzewanej o udział w obu atakach. Funkcjonariusze patrolujący rejon jednej z dzielnic rozpoznali mężczyznę odpowiadającego ustalonemu rysopisowi. Został on wylegitymowany przed jednym z marketów. Jak się okazało, był poszukiwany przez sąd rejonowy w Chrzanowie do odbycia ponad pięciu lat kary więzienia za wcześniejsze przestępstwa, w tym rozbój. Zatrzymany trzydziestosiedmiolatek nie przyznał się do winy, twierdząc, że nie wie, o co chodzi. Przełomowy dla sprawy okazał się ślad biologiczny zabezpieczony na torebce jednej z ofiar. Specjaliści z Laboratorium Kryminalistycznego Komendy Stołecznej Policji wyizolowali materiał genetyczny i potwierdzili jego zgodność z profilem pobranym od zatrzymanego mężczyzny. W oparciu o zebrane dowody, prokurator z prokuratury rejonowej Warszawa-Ochota postawił trzydziestosiedmiolatkowi zarzuty dokonania rozboju oraz usiłowania drugiego. Sąd zastosował wobec niego środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Śledztwo w tej sprawie trwa. W nocy z piątku na sobotę w rejonie miejscowości Szydłów, przy opolskim odcinku autostrady A cztery, doszło do groźnej sytuacji związanej z planowaną konfrontacją między pseudokibicami. Na teren pobliskiego lasu przyjechało około dwustu mężczyzn związanych ze środowiskiem kibicowskim z Wrocławia i Legnicy. Na miejsce dotarli pięćdziesięcioma pojazdami. Zgromadzeni czekali na przejazd autokaru z bytomskimi kibolami, którym towarzyszyli również sympatycy z Opola. Z uwagi na charakter zgrupowania i możliwy przebieg wydarzeń, sytuacja została zakwalifikowana jako przygotowanie do tak zwanej ustawki, czyli bójki na tle kibicowskim. Dzięki skoordynowanej akcji funkcjonariuszy z Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu i wsparciu policjantów z Dolnego Śląska udało się zapobiec eskalacji. Mundurowi podjęli działania jeszcze przed potencjalnym starciem, zatrzymując część uczestników i przeprowadzając czynności legitymacyjne. Rzecznik prasowy opolskiej policji, aspirant sztabowy Piotr Chwastowski, poinformował, że na widok służb większość mężczyzn rozproszyła się i opuściła miejsce zbiórki. Z dotychczasowych ustaleń nie wynika, aby uczestnicy mieli przy sobie niebezpieczne narzędzia, choć sam charakter zgromadzenia budził poważne zastrzeżenia. W tym samym czasie osoby związane z Odrą Opole przebywały na pobliskim miejscu obsługi podróżnych. Wydarzenie wpisuje się w ciąg incydentów z udziałem agresywnych grup pseudokibiców, do jakich dochodziło w ostatnich tygodniach. Kilka dni wcześniej funkcjonariusze udaremnili próbę napaści na pociąg przez ponad dwustu mężczyzn, którzy mieli przy sobie akcesoria służące do walki wręcz, w tym pałki, ochraniacze i gaz pieprzowy. W innym przypadku, na małopolskim odcinku autostrady A cztery, grupa sympatyków Resovii Rzeszów opuściła autokar, próbując dopaść kibiców ruchu Chorzów. W obu przypadkach działania prewencyjne policji pozwoliły zapobiec starciom. Trwają dalsze czynności mające na celu identyfikację wszystkich uczestników zdarzenia oraz ocenę ich ewentualnej odpowiedzialności karnej lub wykroczeniowej.
Po szesnastu latach od makabrycznego odkrycia w Drzewinie na Pomorzu, śledczy ponownie apelują o pomoc w identyfikacji ofiary brutalnej zbrodni. Prokuratura Regionalna w Gdańsku zdecydowała się na publikację przewidywanego wizerunku kobiety, której rozczłonkowane zwłoki znaleziono dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku w stawie w pobliżu miejscowości Drzewina w gminie Trąbki Wielkie. Ofiara miała od dwudziestu do trzydziestu lat. Zabezpieczone ciało było pozbawione głowy, kończyn dolnych oraz dłoni. Dodatkowo z lewego przedramienia usunięto fragment skóry, co mogło mieć na celu ukrycie tatuażu mogącego pomóc w identyfikacji. Na ciele widoczna była blizna po prawdopodobnym cięciu cesarskim. Sekcja zwłok wykazała, że rozkawałkowania dokonano po śmierci kobiety. Dotychczas, pomimo licznych prób, nie udało się ustalić jej tożsamości. Portret kobiety został opracowany przez amerykańskich ekspertów z firmy Parabon Nanolabs, którzy wykorzystali najnowsze techniki genetyczne. Na podstawie D N A pobranego z materiału zabezpieczonego przez funkcjonariuszy stworzono komputerową rekonstrukcję twarzy ofiary. Wizerunek ma pomóc w rozpoznaniu i identyfikacji zmarłej. Śledztwo, które wszczęto dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku, zostało umorzone z końcem tego samego roku ze względu na brak możliwości ustalenia sprawcy. Mimo formalnego zakończenia dochodzenia, sprawa była nieustannie analizowana przez prokuratorów i funkcjonariuszy z tak zwanego policyjnego Archiwum X w Gdańsku. Przełom nastąpił po ponownym podjęciu postępowania dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Umożliwiło to uzyskanie nowych dowodów w sprawie. Pomimo zaawansowanych analiz i porównań z danymi osób zaginionych, śledczym nadal nie udało się ustalić, kim była zamordowana kobieta. Policja liczy na to, że opublikowany wizerunek przyniesie przełom i apeluje do wszystkich, którzy mogą mieć informacje w tej sprawie, niezależnie od ich pozornej wagi, o kontakt. Informacje można przekazywać do Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku przy ulicy Okopowej piętnaście lub telefonicznie. Funkcjonariusze gwarantują pełną anonimowość wszystkim osobom, które przekażą jakiekolwiek informacje mogące pomóc w rozwiązaniu tej sprawy. W Polsce rośnie znaczenie oddolnych inicjatyw społecznych, a jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się projektów ostatnich miesięcy są patrole obywatelskie. Właśnie odbyło się pierwsze oficjalne posiedzenie zarządu nowo powstającego stowarzyszenia, które ma na celu przekształcenie dotychczasowej inicjatywy w pełnoprawną organizację zarejestrowaną w Krajowym Rejestrze Sądowym. To ważny krok, który formalizuje działalność i otwiera drogę do jeszcze szerszego zakresu działań w terenie.
Podczas spotkania, które odbyło się pierwszego kwietnia o godzinie dwunastej, członkowie zarządu przegłosowali i podpisali kluczowe uchwały, zatwierdzili strukturę organizacyjną oraz zakres obowiązków poszczególnych członków, przygotowali i podpisali dokumentację konieczną do rejestracji w K R S oraz ustalili harmonogram działań, w tym uruchomienie lokalnych oddziałów i rozpoczęcie kolejnych rekrutacji do organizacji. To wyraźny sygnał, że patrole obywatelskie przechodzą na wyższy poziom, z niezależnej inicjatywy do zorganizowanej i legalnie działającej struktury, która ma na celu realne wspieranie bezpieczeństwa publicznego i reagowanie tam, gdzie zawodzą instytucje. Rosnące zainteresowanie inicjatywą pokazuje, że społeczeństwo nie chce już być biernym obserwatorem, gdy na ulicach dochodzi do niepokojących sytuacji. Przykładem może być niedawny incydent w Poznaniu, gdzie grupa obywateli obezwładniła agresywnego kuriera z Ukrainy, który zachowywał się podejrzanie i zagrażał bezpieczeństwu przechodniów. Zanim na miejsce dotarła policja, to właśnie zwykli ludzie zareagowali i unieszkodliwili mężczyznę. To zdarzenie idealnie wpisuje się w filozofię patroli obywatelskich: działać odpowiedzialnie, szybko i z poszanowaniem prawa, gdy bezpieczeństwo innych może być zagrożone. Dzięki zorganizowanej strukturze i coraz liczniejszym oddziałom terenowym stowarzyszenie planuje objąć swoją działalnością kolejne regiony kraju. Rekrutacje nowych członków zostaną wkrótce ogłoszone. Polska jest nasza i o nią walczymy, podsumowali członkowie zarządu, zapowiadając intensyfikację działań i nowe inicjatywy w najbliższych tygodniach. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.